Mamy dziś bardzo szczególny dzień, ponieważ Zespół Szkół Morskich w Kołobrzegu przekazuje nieodpłatnie sprzęt strażacki, który pomoże wspomóc jednostki Straży Pożarnej w Charzynie, w Siemyślu i w Rymaniu. Przekazanie tego sprzętu chcemy połączyć z naszą współpracą z tymi jednostkami w ramach zajęć edukacyjnych naszych uczniów, którzy między innymi będą zapoznawać się z współczesnymi systemami pożarowymi w ramach zajęć indywidualnych technik ratowniczych. Sprzęt jest zupełnie nowy, sprzętu jest dużo więcej i ten sprzęt chcemy przekazać, żeby straż pożarna mogła z niego korzystać, a nasi uczniowie przy okazji mogli przechodzić szkolenia w warunkach takich zupełnie prawdziwych, rzeczywistych.
Rzeczywiste.
No i tyle, ja dziękuję.
Tyle tylko, proszę Państwa, wspomnę, że wybór jednostek nie jest przypadkowy. Te trzy jednostki wymienione tutaj przez Panią Dyrektor są to jednostki systemowe, czyli pracujące w systemie ratowniczo-gaśniczym w powiecie kołobrzeskim. Jednostka, która jest najczęściej dysponowana i dysponowana jest jako pierwsza z grupy jednostek ochotniczych, stąd też największe doświadczenie funkcjonujących tam strażaków, ochotników i te, mam nadzieję, doświadczenie będzie przekazane tutaj na rzecz naszych uczniów Zespołu Szkół Morskich. Ja bardzo dziękuję. Jacek, jakieś dwa słowa?
Ja przede wszystkim chciałem podziękować włodarzom tych małych ojczyzn, czyli paniom sołtyskom, panom sołtysom, osobom, które są bardzo mocno zaangażowane w współpracę ze naszą szkołą. To prawdziwa przyjemność gościć tutaj u nas państwa. Myślę, że ta współpraca, o której pani dyrektor tutaj powiedziała, będzie się dalej rozwijała. Wiemy, że zapotrzebowanie na zawód strażaka jest bardzo duże, a te podstawowe szlify młodzież może zdobywać na zasadzie doświadczenia, które mają OSP. Cieszę się również, że ten sprzęt będzie służył w kontekście ratowania ludzkiego życia. Cieszę się, że jest on kierowany celowo, czyli poszczególne jednostki OSP zgłosiły zapotrzebowanie, czego im brakuje. Pani dyrektor skorelowała to z czym, co ma i ten sprzęt będzie już do dyspozycji od dzisiaj jednostek ochotniczych straży pożarnych. Bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz pani dyrektor, bardzo dziękuję sołtysom, bardzo dziękuję komendantom OSP i liczymy na owocną i dobrą współpracę. Dziękuję bardzo.
Pytania?
Możemy tak dokładnie powiedzieć, co to właściwie jest?
O, jeszcze tutaj OSP Rymań, prezes.
Ja w imieniu jednostek chciałbym bardzo podziękować pani dyrektor, wicestaroście, staroście za te prezenty dla nas. Na pewno będą używane zgodnie z przeznaczeniem i będą na pewno zadbane wielką opieką, ale wszelka forma współpracy bardzo nas cieszy. Obojętnie co by to nie było, na pewno nam się przyda. Jeśli jakby tak szkoła rozdawała ludzi nam do pomocy, bo nam teraz ludzi brakuje, to chętnie też przyjmiemy. Dziękuję bardzo.
Sprzęt, to są te listy.
To może ty jako komendant.
To takie najbardziej cenne są aparaty oddechowe, tak?
Chodź ze mną, chodź ze mną.
Jeszcze do pani sołtys jeszcze chciała.
Ja mogę Państwu...
Tak?
O.
Proszę bardzo.
Ja chciałam bardzo podziękować w imieniu Rady Sołeckiej Sołtysa, a przede wszystkim w imieniu strażaków. Jest to na pewno sprzęt bardzo potrzebny. No i bardzo się cieszymy, że pamiętacie o nas i życzymy sobie dalszej współpracy i ukłony w stronę pana starosty, pana wicestarosty i oczywiście pani dyrektor. Dziękuję serdecznie i wszystkiego dobrego życzę wszystkim. Dziękuję bardzo.
Sprzęt ktoś technicznie powie?
Tak, poprosimy.
Tu może poprosimy najbardziej.
Jaki sprzęt? Co tutaj się znajduje?
Jeżeli chodzi o sprzęt przekazywany, to są stroje żaroodporne. Jeżeli chodzi o sprzęt przekazywany, to są to stroje żaroodporne, aparaty oddechowe, kaski, butle powietrza, aplikatory pianowe. No i z takich najważniejszych rzeczy to wszystko.
Wszystko bardzo cenne i najczęściej używane, tak, w zdarzeniach.
Jak cenne, panie starosto?
Ja nie znam wartości. Ja mogę tylko powiedzieć o przydatności praktycznej, no, szczególnie aparaty oddechowe, tak, wraz z lupą są bardzo potrzebne. Każde zdarzenie, gdzie jest zaproszony ogień, wejście szczególnie do pomieszczenia zamkniętego, strażak wyposażony w aparat oddechowy może tam bezpiecznie wejść, zawsze oczywiście w parze, w tak zwanej rocie i jego stan, powiedzmy, jego zdrowie jest w tym momencie bardzo mocno zabezpieczone, dlatego że oddycha świeżym, normalnym powietrzem, a przypadki zatrucia były bardzo częste. Ostatnio nawet skazany tutaj pożar w stoczni, gdzie płonęły tutaj jachty laminowane, tak, te plastikowe, no tam szczególnie te aparaty były potrzebne i okazało się, że przynajmniej jednego aparatu zabrakło. Tak, teraz kiedy te aparaty dotrą do jednostek, no myślę, że kiedy dojdzie do podobnego zdarzenia i oby nie doszło, no to jakby zabezpieczenie strażaka w tę ochronę osobistą będzie lepsze.
No oni się wymienią salą w Kazimierzu, że mówili drugą salę w Charzynie teraz przy szkole.
Ale to jest starosta.